I konie ruszyły. Dobrze Striełka tutaj ruszyła start maszyny, ale już się cofnęła. Tutaj widzę artysta, obok niego Dasoudi. Te dwa konie, artysta Dasoudi. Na trzecim miejscu galopuje Amant. To jest czołówka, dalej Zoya RMP, So Good Malpic. Stawkę zamykają Dream It Possible i Striełka, która jest ostatnia. Cofnął się jeszcze pan Mazur do celownika 1200 metrów. Amant już zdecydowanie prowadzi, lekko się niesie. Za nim dwa konie, to są Artysta oraz Dasoudi. Na czwartym miejscu So Good Malpic. Tam przy wewnętrznej galopuje Dream is Possible, po zewnętrznej Zoya RMP i stawkę zamyka Striełka. Już są w pół zakrętu, no i cały czas Amant pokręca tempo. Pilnuje go tutaj Artysta, tuż obok Artysty przy wewnętrznej Dasoudi, dalej niosący się So Good Malpic. W mocnym posyle zbliża się do czołówki Zoya RMP, ale jeszcze nie daje rady. Striełka pewnie będzie próbowała wziąć kanat. No i wyjście na prostą, wyprowadza Amant. Próbuje uciekać, kto do niego doskoczy? Tam idzie bardzo lekko So Good Malpic. Zbliża się do Amanta, na razie te dwa konie. Amant, So Good Malpic i dalej finiszuje Striełka na trzeciej pozycji. Obejrzał się tutaj jockey Reznikow, bo pewnie obejmuje prowadzenie i osiąga sporą przewagę. Tutaj na drugim miejscu słabnie Amant, próbuje zaatakować go Striełka. So Good Malpic nie przegra tego wyścigu, tymczasem walka o drugie miejsce. Striełka będzie druga, zatem So Good Malpic, Striełka, Amant.